Jest, kurwa jest. Dobra, dawaj. <clears throat> Bierzemy to. Dobra, to będzie dobre. To może być dobre. Dawać. Ten bonus ile kosztuje? 10 koła? No ciężko powiedzieć w sumie ile. <clears throat> Oj, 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 o, bodo, bodo. Łobo, dobo, diba, daba. To coś będzie. Wow, wow, wow. Dobra, odbijamy się. <laughs> No nie, mamy 4K, straszna bieda, no. Było tak już dobrze. Ja chciałem te 30K zrobić, kurwa. A teraz powiem, jak będzie 20, to kończymy. A jak będzie 20, to powiem, dobra, to teraz już 30. Kurwa, nigdy dosyć. Nigdy, nigdy zbyt dobrze. Zawsze źle. Dobra, dawaj tu żyletkę. O, tutaj by było dobrze. Dawaj, slice. Pół. Jak te passa? Dobrze się ma passa. O, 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 dobra. <clears throat> To mi się podoba. Tu jest 4, tu jest 2. O, ej, ej, to może się udać. Kurwa mać, ej, 16. O kurwa, tak! Dobra, dobra, dawaj, tego jeszcze tu nie widziałem, dawaj. Ale nie tak chujowo, gdzie to tam? O kurwa! Ty, to może się udać. Pa! O kurwica, pa to! Ja pierdolę, pa! To jest potencjał, to jest to! Pa! No nie, gdzie tam? O, dawaj coś, dawaj coś. Ja jebie! Dawaj! Jak to, jak, dawaj to, to będzie, tylko tu, tu, tu! O kurwa, o kurwa! Ale to będzie dobre, pa to! To będzie w kurwę dobre, patrzcie to! Pa, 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 pa! No rozpierdol! Uwaga. Kurwa! Ile to będzie? <laughs> O kurwa! O Jezu! Nie to! To!